Hej słodziaki, a dzisiaj, nie uwierzycie, BANDABANAN zagra ze mną na Roblox. Udało mi się, słuchajcie, ich przekonać. Jeśli chcecie jeszcze jeden odcinek z Bandą Banan, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Oczywiście wbijamy na Bandę Banan, chociaż ja już zdaję sobie sprawę, że wy tam już jesteście. A my, słuchajcie, zaczynamy! Przywitać się wszyscy! Zapraszam!
Siemaneczko.
Muffina nas zmusiła nas, zaszantażowała nas, żebyśmy z nią zagrali.
Siema!
Tak, przegraliśmy zakład.
Powiedziała, że obierze wszystkie banany, jak nie zagramy z nią.
Czyli ciebie rozbierze, okej.
Nieprawda!
Dlatego musiałem przyjść.
Jaka była umowa? O tym nie wspominacie. Słuchajcie, moje koło fortuny zalosuje, jak będziemy dobrani w pary, a mianowicie będziemy ulubionymi naszymi pajączkami połączonymi siecią. Dobra, losujemy. Ja jestem, o Wera, nie będziesz zachwycona, <laughs> jesteś z Nobikiem, czyli ze mną.
Dobrze, fajnie będzie.
<laughs> Rodzeństwo wygrywa.
Rodzeństwo.
O, patrz, mamy fankę na serwerze, patrzcie.
Jej.
Ale trafiła.
Zapraszam nasze pajączki, będziemy się tutaj łączyć siecią. Wera, zapraszam.
Pajączek, pajączek, bez nóżek i bez rączek.
Aha, a my naprzeciwko, tak? Idziemy?
Chyba ta, no.
Tak, mi się wydaje, że powinniśmy być razem. O, jak ci jesteśmy słodcy.
O nie, o nie, to jest straszne.
Mam widzom.
Ja się zwijam w kłębek, ja już nie chcę tu być.
O, jak słodko. Ja nie mówiłam widzom,
O dobra, jesteśmy razem, no.
Jak się skacze?
że Wera miała wczoraj przyjaciela w pokoju.
A, tak się skacze, okej. Tak, miałam przyjaciela. Oj, spadłam już!
Poczekaj! Poczekaj, jak się w ciebie wciąga?
Sorki.
Jak się wciąga?
Hilfe! Help me! Help me! A czekaj, ja się sama mogę wciągnąć.
O, jest! O, teraz ja!
Wow! Nie!
Wciągnij mnie!
Spację naciśnij, spację naciśnij!
Aga, przytrzymujesz spację, to daleko skaczesz wtedy.
Tak, wiem, no.
Ładujesz skok.
Dobra, okej, nie pamiętałam.
Dobra, skaczę. O, czekaj, przeskoczyłam, pa!
Ej,
O!
O!
Dobra.
Dawaj, wciągaj się, wciągaj się.
czekaj, czemu ja nie... A, bo ja muszę tą siecią. Dobra.
Oj, spadam, spadam, spadam.
Dobra, dawaj, Adrian, skaczemy.
Dobra.
Lecimy! O! Ale synchronizacja!
Dobra, chodź bliżej. O nie!
No, o Jezu, a tam nie wejdziemy już do góry.
O, Wera,
No to tutaj wystarczy.
No to nieźle nam wyszło.
ja nas
Dobra,
A to się
podnoszę.
ej, jest, oj!
zbiera te lampki? Nie, chyba nie.
Kurczę, ale
Jakie lampki?
Nie, chyba nie.
ciężko się skacze trochę.
Jakieś lampki tu
Mogę sobie
No trochę tak.
są.
lampkę?
Wiesz co, ten
A nie, nie
Dobra.
kuferek przeszkadza.
zbiera się, nie.
Słuchaj, Wera, po prostu dzisiaj zobaczymy, jak to jest być tym biednym
Ja jestem pająkiem, nie mogę chodzić po ścianach.
Nie!
pająkiem, którego wygoniłaś z domu.
O!
Za dużo nas!
Co tu się dzieje? Impreza!
Ej, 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 ej,
Impreza!
Impreza!
ej! Ej, czekaj, aha, czyli ja jestem w kolorze, w którym jest
Banda bananów.
Oj!
Aga.
Czekaj, niech one najpierw spadną i my sobie przeskoczymy, no.
Aga! O Boże! No właśnie, <laughs> myślałem, że to ty wszystkich.
To ja!
<laughs> Nie, to nie ja.
To ja!
Ej, czemu my nie mamy innych kolorów? Mi się miesza.
Uuu!
O, <laughs> poleciały na dół! <laughs> Jak cegły spadły.
Czekaj! Ja nas ożywię, Muffina, to była moja wina.
Dobra, tutaj chyba trzeba, Aga, wiesz co?
Po kolei chyba, nie?
Skoczyć i złapać się jednocześnie, nie? Bo tu lewym przyciskiem myszy się łapiesz,
Czekaj, powrót do obi dajemy.
O
nie?
Jeszcze raz.
nie! A ja chyba wydałam robuxy przez ciebie.
Jeszcze raz.
Więc może wiesz, jak będziesz spadać, to przytrzymaj ściany.
A ja teraz... A ja się teraz trzymam.
No to odpuść, no. Dobra, uwaga, lecę.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
No.
I strzelam.
Dobra, damy radę.
Ja pierwsza.
Czekaj,
Jestem git, ja stoję.
Hop, dobra.
bo mnie ciągniesz. Dobra, czekaj.
Ja stoję, no.
A, bo ty się przyciągasz do mnie, okej,
O.
O!
okej.
Nie!
Właśnie.
Aga! Spinaj się!
Ratuj!
Wow, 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 wow.
Spinaj się! Spinaj się!
Wspinaj się. <laughs> Dobra. O.
Czekaj, ja podskoczę.
O, jest, dobra, jest, wciągam się.
Patrz na...
Dobra, tam już normalnie, no.
Poczekaj, wiesz co, pójdę z drugiej strony, bo coś utknęłam.
No, no. Dobra, czekaj. Yo!
O, jest,
Dobra, o, jesteś,
Dobra,
udało się.
super.
poczekajmy na nie, bo tam widzę ciężko,
No, no.
O!
nie?
Możemy na górę wejść. Może dam radę na górę wejść. O.
Skaczesz? Dawaj.
Oj, nie wiem, czekaj.
Ty musisz bliżej mnie stać, to, żeby się przeciągnąć, wiesz?
Ja chyba tak, no.
No czekaj, mogę się schować.
Trzeba się złapać.
Dawaj, schowamy się.
Jestem.
Nie, jesteśmy niewidzialni.
O, dobra.
Czaimy się na nich.
Uwaga.
W ogóle naszych ników nie widać, w ogóle.
No proszę nas nie stresować tutaj.
No, nie widać. Schowaj dupę, ja schowaj dupę.
Nie!
Wystaje.
Dobra, jestem.
<laughs> Tobie też, czekaj.
To jest ciężko ogólnie.
Ja kupuję skórkę, poczekaj.
Podciągam się, okej.
Lecę, lecę, jestem. Co wy tu robicie?
Aaaa! O, Aga wyszła w krzaka i ewoluowała!
O, Aga!
Ewolucja.
Czekajcie, bo mi muffinka gdzieś przypadła.
Czekaj!
Oj!
Ewolucja to była,
Wciągaj
Ja tu nie
ewolucja!
się.
ogarniam. O, jaka ty słodka jesteś. O mój Boże.
Zostawiłam ci specjalnie różową, bo też jest różowa. Wzięłam
Która?
Aga, masz truskawkową
czerwoną.
Czekaj, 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 czekaj.
dupkę.
Poczekaj, bo Muffina też se musi kupić, bo nie wytrzyma przecież.
O, jaka ona jest ładna.
Ale bait szybki.
Dobra, damy.
Czekajcie, gdzie to się kupuje? A skórki tutaj.
No, o!
Proszę bardzo, czekaj.
Który jest najładniejszy?
O! Ej, no
Widzowie, napiszcie w komentarzu,
Zrobiłem jej skina.
jak się bać takiego pająka?
który najładniejszy jest. Chyba ten radioaktywny jest najładniejszy.
No też
Nie, różowy.
Albo żelazo.
fajny, no.
Różowy jest najładniejszy.
A różowy. Nie, czarna wdowa.
Ja mam dupę truskawkę, jakby, wiecie, <laughs> super, nie?
Co? Ty to jakaś Gabriela jest i dosłownie jej
Dobra, skaczę dalej.
Czekaj,
kolega jest chyba za ścianą.
No.
poczekaj, bo ja też chcę coś kupić.
Ale
O!
O, będę radioaktywna!
fajny!
O!
Będziecie potem świecić w nocy.
Ło, mateczko.
Jak się wszyscy zbejtowali. Dobra, Adrian, skaczemy.
Skaczę.
3, 2...
Skaczemy.
O Jezus, jeszcze... A ja złapałam pajęczynę.
O! O!
Ej, też dobrze wyszło.
Boże!
Jest okej.
Boże, wylądowałem na was wszystkich.
Jest, jest, ładnie.
Chryste Panie.
<laughs>
Dobra, niech one tam się... O!
Skakać.
Wow, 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 wow.
Gdzie ty jesteś?
A to jesteś ty! Boże, ja myślałam, że to Adrian.
O! Boże, Aga, ciągniesz mnie. O!
Czekaj.
A co, że czarna to ja nie mogę być ja, tylko Adrian?
Adrian jest... Adrian, trzymaj się!
No właśnie nie wiem czemu, tak myślałam.
Jak się wciąga? Jak się wciąga?
Do góry, do góry wulk chyba naciskasz, no.
A, dobra, dobra, dobra. Spację, spację trzymasz, dobra, dobra.
O, o, o.
Albo spację, no nie wiem.
Dobra, dobra, trzyma się spację, dobra, dobra.
O, o, o. Jesteś?
Biegnie.
A nie, Muffina cały czas wisi.
Jestem, jestem tu. <laughs>
<laughs>
Nie!
Poczekaj, bo ja...
Nie, nie, nie skacz, nie skacz, nie
O!
Nie, nie!
skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz!
<laughs> Nie skacz!
Czekaj!
Mówiłam, nie skacz!
Adrian, skacz, bo mnie wciąga, o.
Poczekaj, przeżyjemy, przeżyjemy!
Lecę, lecę, no.
Jesteśmy.
O, zaliczyło wam? Zaliczyło wam?
Zaliczyło.
O.
O, ale super.
Trzymaj się kłód, czyli trzeba pajęczyną chyba.
Stick to the logs, ta, trzymaj się kłód.
Chociaż nie, dobra, tu można skoczyć.
Tu można skoczyć na lajcie.
Czekaj, niech oni pierwsi
Siup,
O!
idą, wiesz?
Dobra.
siuperka. A nie mogę się wciągnąć po prostu?
Okej, teraz ja pierwsza.
Jak ty merdasz tym
Bum.
O, widzisz jaki jestem?
ogonkiem, jak skaczemy.
O Boże!
Co tutaj teraz?
Możesz strzelić pajęczynę i trzymać spację i się wciągać wtedy na niej. No.
A, ej, to ja nie wiedziałam, że tak można.
A mogę gdzieś tam strzelić? O, ty, ja lecę, ja lecę,
O!
Boże, Adrian, teraz ja
ja skipuję.
Wow!
już nie
Dobra,
A!
mogę wrócić!
jestem! Pomocy!
Ja...
Muffina, wskakuj do góry!
O kurczę!
A!
Aga!
Boję się! Dobra, jestem.
Jak
My to most robimy!
Ja
słodko! A co tutaj za
O!
pierdzielę, czekaj, nie ruszaj się!
jakieś kombo?
Nie ruszaj się!
A!
O, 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 jestem, jestem, jestem.
Ja się muszę rozbujać.
Nie!
Ja się ogólnie się czuję jak jakaś odlotowa agentka, nie?
Wyląduj gdzieś, Aga.
Tu, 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 tu,
Dobra, ty się trzymaj.
Odlotowe BFF!
tu, tu, Tak.
Dobra, Adrian, czekaj, czekaj, bo ja muszę na tę kłodę tutaj.
Ej,
Jakoś się...
Dobra, ty się... Ale ty, weź puść ty,
wyprzedziliśmy ich, nie jest źle.
Jej.
ja trzymam, puść ty, ja trzymam.
Nie, tutaj się nie da.
Albo ty na Dobra.
Wiesz, że możesz spacją też skakać sobie.
Poczekaj, czekaj, chyba jesteś za daleko.
Dobra.
Gdzie ty wisisz?
I mi
No.
Mnie ściąga!
ciągnie kupę.
No dobra, idę do ciebie, idę do ciebie.
O, jest.
A jak to teraz?
Dobra, mamy to.
Gdzie my mamy skoczyć, żeby
Lecę.
Lecimy!
przejść?
Patrz, ja chcę zrobić tak, jak walę tutaj i lecę tutaj.
Tu jest katapulta!
Aaaa!
Ania, tu jest
Dawaj, ja nas trzymam.
Ciągniesz mnie!
katapulta!
Ja nas trzymam, ale nie dam rady nas trzymać, nie!
O nie! Zginę! Mnie pociąg!
Skocz!
Jestem, o, przy tej trawie, ale za blisko.
Wróciłam na początek?
A, bo oni użyli revive'a, a ja myślałem, że
A kliknij lewy przycisk myszy.
O.
tam był checkpoint.
Ale ja też to kliknęłam.
O, dobra. Dobra, idziesz ty pierwsza?
No bo właśnie tutaj nie ma checkpointu.
Poczekaj, razem,
Nie ma?
Czekaj, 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 czekaj.
razem, poczekaj.
Tak, tak, okej.
No to już trudno.
Aj, nie, czemu Nie, nie, nie,
Jest, mam. Jesteś?
Nie, to ja już nie gram.
nie, nie, pomocy, pomocy!
Poczekaj.
Damy radę.
O nie, nie, nie skacz, nie skacz.
Dobra, teraz szybko.
Lecimy na pełnej.
Dobra, ożywiam nas, poczekaj, poczekaj.
No.
Tak, ty? Dobra, to ja razem.
A ja to, Adrian, kliknęłam i nas nie ożywiło.
Możliwe, że ja kliknę do tyłu już szybciej, do tego.
O, jesteśmy.
Ale Wera mówi, że jedna osoba.
O!
O nie!
Nie korzystajmy z tej katapulty. Nie, dobra, spróbujmy jeszcze raz, poczekaj.
Dobra, 3, czekaj, niech ona przemyje.
Coś tu się...
No.
3, 4. O nie, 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 nie.
Okej. No ja wyskakuję, czekaj, wyskoczę.
Dobra, o, dobrze.
Jeszcze raz.
O kurczę, Franca, ale mnie wywaliło.
Jeszcze raz.
Super.
Okej, okej, uwaga!
O Boże.
Geronimo!
Ui.
Woo!
Jesus Christ!
Poczekaj! Nie tak daleko!
Dobra, jestem, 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 wchodzę, wchodzę. Co
No,
Ej, co jest?
jest?
głupi pająk! Co on robi?
Ej!
Poczekaj, przeżyję.
Co tu się stało?
Ja nie wiem, co się stało.
No, no,
Przecież...
Zdążysz?
o! Okej.
Dobra.
Jest, jesteśmy.
Lecę ja?
Ej, o co tu
No leć, no.
A nie da się inaczej?
chodzi teraz?
Chyba nie da się inaczej niż ta katapulta.
Ale było dobrze ogólnie, poczekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj, bo się zaplątałam,
Dobra, dociąłem się, nie,
Dobra, jesteś?
nie wiem czemu.
wracam, wracam, wracam.
Wracasz? Dobra, no.
Dobra.
I teraz niech minie.
Bo to ciągnie, ciągnie, nie?
Jest. I trzeba strzelić tym, pajęczyną.
Tak, pajęczyną.
O, dobra.
Dobra, to teraz ja, czekaj.
O, jesteś.
Wspinam się, wspinam się, próbuję, próbuję.
Dobra. Czekam. Puperaj to moim zahaczam.
Nie wiem, jak stąd skoczyć. Próbuję się podciągnąć.
O, przesunę się.
O nie, zabrakło trochę! Co to?
Ale możesz po prostu puścić, możesz puścić swoją i spację trzymać.
O!
O, dobra.
O!
Przesuwam się.
Nie wiem, jak się Nie!
Nie, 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 nie!
Nie!
Czekaj! Nie! Nie, ten przycisk!
Nie! Czemu to zrobiłaś?
Chciałam wziąć przycisk, żeby się gdzieś przewiesić!
O, dobrze, oni umarli, lecimy teraz my.
Dobrze, dobrze, no.
O, a ja nie!
Czekaj, przeżyję!
Ja jestem! Dawaj!
O.
Dobra, jestem, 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 jestem.
O, okej.
Ej, to czekaj, przeżyliśmy.
Jezu!
A czemu ty się podciągasz cały czas?
Właśnie nie wiem, czekaj, przestań się
<laughs>
Dobra.
podciągać. Ania, Ania, uspokój się.
Chyba lecisz ty pierwszy.
Nie!
Dobra.
Co jest? Stop. O, jest, zatrzymałam się.
Bum.
O nie.
A ja ich widzę, patrz, jak
O.
Dobra.
oni nisko są tam.
Lecimy, lecimy, zaraz dogonimy ich. Ja mam taktykę tutaj.
Ej, czemu nie są różowi?
Dobra, Ania, chodź tutaj.
A, dobra, jednak są różowi.
A nie, Boże,
Tu jest jakiś
O!
Kupienie.
za daleko stałaś!
dziobak.
Za daleko stałaś!
Mały skok.
Dobra, to...
Nie możesz tak
O
Okej.
daleko skakać.
Jezus! Bo tu się te pająki
No.
Dobra.
przepychają!
No tak, tak, no.
Czekaj.
Trzeba
Ty
No.
bliżej, bliżej stać, no wiesz.
pierwsza.
Oj, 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 tu trzeba uważać,
Pajęczyna jest
Tak.
ostrożnie.
ograniczona.
O Jezus, jak mnie ciągnie za kuper!
Poczekajmy może i na
Na 3,
No.
Poczekaj.
4, no.
3, 4. Dobra.
3, 4.
Wow. <gasps> No, kurczę, poczekaj.
No nie wierzę.
Czekaj, ja to naprawię.
Kupisz? Dawaj szybko, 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 szybko.
Naprawiam to. No, przeżyj, co jest.
Szybko, szybko, szybko.
Dobra.
Dobra.
Dobra, teraz ja.
Gdzie my jesteśmy? Ej!
Ale
Czekaj.
Aha, tutaj jesteś.
cofnęło. Ale na szczęście aż tak.
Czekaj, spróbuję. O.
Gdzie jesteś? No skocz do góry.
Tu jest ten.
O, o! O!
O, no i wsio.
O,
Nie,
Dobra.
jednak nie.
kurczę!
Dobra, wiesz co, ja skipuję znowu, lecę tam.
Okej.
Gdzie lecisz tam? No, ale mnie
To nie wiem, czy dam radę.
Chyba na 3-4 musimy zrobić, wiesz?
ciągniesz. Ale mnie ciągniesz! Trzymaj mnie!
Chyba nie dam rady.
Boże!
Dobra, to chyba nie da.
Kurczę.
Znowu tu umarłam!
<laughs> Dobra, trudno. Klikam revive'a, klikam revive'a.
Ale tutaj wiecie co?
Ja też.
Muffina nas wrobiła i tyle robuxów wydamy.
Lecimy.
Muffinka! Używaj spacji.
Jestem.
Nie może tak daleko aż.
Nie można, no. Bo to wtedy od razu...
No dobra.
Boże!
Tam.
O.
Poczekaj, bo się cię jakoś trzymam.
Dobra.
O Jezus!
Tak leciutko, leciutko.
No, dawaj, lecisz do mnie.
Kurczę, chyba za leciutko.
Podciągaj się.
Tak, tam normalnie zacznę.
Nie!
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 No nie wytrzymam! Dziobak mnie dziobnął!
Kupuję, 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 kupuję.
Ja nie wiem, czy my przejdziemy tego dziobaka ze mną.
Przejdziemy.
Ja tu jestem nubkiem.
Ej, przeszliśmy już chyba go, patrz.
Lecimy.
Jej, faktycznie.
Głupi pająku, skacz!
Chyba się
Jezus Maria, nie
O!
zlitowali.
tak! Nie tak!
Ej, nie jesteśmy takimi ciemajdami jednak, zobacz.
Aga!
Ciup, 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 ciup.
Hop, dobra. Tu chyba tak
I teraz musimy...
O, co tu jest katapulta?
mocno trzeba, nie?
Chodzimy, dawaj, oboje.
O Jezus Maria, Matko Boska!
Uuu!
W ostatniej chwili skoczy!
Trzymaj się, trzymaj się.
Trzymam się.
Ale żyjemy.
Dobra, jesteśmy.
<laughs> Let's go.
Tutaj wystarczy przeskoczyć. Mocno.
Dobra.
A tu jest dziura, cholera,
Ej.
No.
jasna!
Mocno, mocno.
Ja nie ufam skakaniu, wolę...
Dawaj, dawaj, dawaj.
No chodź tu, muffinka.
O! Wciągło mnie.
Gdzie oni tam są? O, widzę tam tą różową dupę, patrz, widzisz daleko tam?
Puperajto, nie zawieszaj się.
O, widzę, widzę ich, co one robią!
Widzę. Dawaj, lecimy.
Ej, ta trawa mnie nie przepuszcza.
<laughs> Ale ten ptak nas chyba zabije, co?
No, chyba tak, taka trzeba uważać.
A chodź tu na bok.
Właśnie się przemieszczam.
Ptaki jedzą pająki, no kto by się spodziewał.
O mateczko, czekaj.
Nie wiem.
Jestem pod tobą, pod tobą.
Gdzie ty jest? To czekaj, ja skoczę, poczekaj, ja skoczę,
Dobra.
O mój Boże.
poczekaj.
A!
I uważaj. A! Aga, nie!
Nie,
Jest okej?
Jest!
O,
nie, ja klikam,
Jest!
jest git.
przeżyj!
Nie, jeszcze nie jest okej!
Dobra, klikaj.
Jezu, Ania!
Przewinęło mnie!
Ania, a co ty robisz?
Katapulta! <laughs> Stop! Stop! Jest, jest.
Ty jesteś zbyt Nie, nie, nie!
Czekaj, czekaj, trzymam!
Trzymaj mnie, trzymaj mnie, nie skacz, nie skacz, nie skacz.
Okej, jesteś?
Nie można daleko skoczyć.
No właśnie, na tym zielonym muszę stanąć. Dobra, dobra, bo ja właśnie nie widziałam, no.
Tak, na zielony, no.
Ja za słaby skok zrobiłam, nie?
Dobra.
O, dobra,
Okej.
O, dobra.
dobra.
I dawaj, lecimy, lecimy. O! Tu trzeba przeskoczyć.
Skoczyć trzeba, tak.
Ten pająk nawet pod taki mały schodek nie wejdzie.
Próbuję wejść, próbuję wejść.
No właśnie, o tą trawę nie dasz rady. Czekaj, ja się przesunę.
A idź na drabinę, na drabinę idź.
O nie! Nie! Nie!
Nie!
Ja nie mogę!
Dobra, ja ożywię, ożywiam, ożywiam, ożywiam. No nie wierzę, gdzie nas cofnęło w
O!
Aga, nie!
ogóle.
Ale jesteśmy za nim?
O!
Za nim jesteśmy?
Trzymamy się oboje, o!
No ej!
Czemu?
Też się trzymałaś, dobra.
Ale oszustwo! Mateczko, przestań się wspinać.
Ale dobra, leciutko, nie?
Przestań się wspinać, poczekaj, dobra.
Lecimy.
Jest okej.
Dobra.
O, ktoś mówi nam hej, hejka.
Tak, tu już pełno ludzi jest, nie?
Gotowa jesteś?
Tak, niech on przemije.
Spacja? Skok.
Wow, udało się, dobra.
Dobra, jest okej.
3, 4.
Dobra, skakujemy.
Nie.
Jest, jestem.
Czekaj teraz, no.
Ja nie jestem.
Znowu jolo.
Ja nie
A tu trzeba
Czekaj.
jestem.
wskoczyć, o Jezus Maria.
No.
Dobra, musisz się poruszyć
A, o,
O,
gdzieś tam na bok.
idealnie.
zdążyłem.
O Boże.
Jestem, dobra.
Let's go!
<clears throat> Dobra, głupi ptak!
Uuu, wiem, on jest
Głupi ptak.
Ptaku.
beznadziejny.
Trzeba ewidentnie go przeskoczyć po prostu.
Uff, ale już tak daleko
O Jezus, trzymaj
Ale
byłyśmy, ale
mnie!
O, trzymam.
się spociłam.
cofnęło nas.
No właśnie cofnęło nas.
O, dobra. Jezus Maria, nie skacz. W
Lecimy w tą.
Dobra.
sensie mówię do samej siebie.
<laughs>
Dobra, czekaj.
Ja idę, podejdź bliżej.
Dobra.
Ci tutaj nam
Dobra.
Dobra.
blokują. Blokują
O.
Tak, no niech one...
drogę, widzowie.
Widzowie nam przeszkadzają, nie? Stoją tu i przeszkadzają.
Blokują drogę.
Nie zwalać winy na... Nie!
<laughs> Widziałam, jak
Ania!
Karma, karma.
leciała!
Na grzbiecie werki Pojechałam!
Karma przyszła. Dobra, tutaj musimy Aga przeskoczyć generalnie.
Ej, przeżyłam! Gdzie my jesteśmy?
Tak.
No znowu przed tym ptakiem, no nie.
Nie! Czemu tu nie ma checkpointów?
No właśnie, ale dlaczego nas aż tak do tego ptaka znowu cofnęło? Już tak daleko byliśmy.
No właśnie.
O, aż tam jesteście do tyłu?
No.
No bo jak jest... Zależy gdzie spadniecie pewnie. O, jesteśmy przed nimi teraz, ty lecimy Aga, teraz my jesteśmy do przodu. Teraz oni będą ptakować.
No one tu już chyba trzeci raz umierają, więc ja nie wiem.
My już też byliśmy bardzo daleko, ale nam checkpointa nie zrobiło.
Tak.
Zależy gdzie spadniesz pewnie, no jak spadniesz tutaj gdzieś, to już jest ripa, trup, no.
Czekaj. O Boże, o Boże.
No.
Dobra, jestem.
Trzeba pajęczynę, siup.
Chyba, no to idź pierwszy, no.
No.
No co jest?
Tylko...
Czekaj, czekaj, podciągnę się.
O, dobra.
Podciągam się.
Jestem.
Jestem.
Żyjemy.
O!
Mhm.
Tutaj jest tak, no, tak na styk chyba dam radę. O, dobra, dam radę. Lecimy, lecimy. Speedrun, speedrun.
O Jezus Maria, prawie mnie zepchnął.
Będziemy pierwsi. Aaaa, spadłem, się!
A! Trzymam!
O, o. Dobra, żyję, żyję, żyję.
<laughs> Dobra, dobra, jeszcze raz.
A tu można w sumie kliknąć. Mogę, tu można kliknąć, o.
No co jest?
No właśnie, nawet
Skacz,
Dobra, i cyk, o,
lepiej, nie trzeba wcale...
skacz, muffina,
Dobra,
no, tak, tak, tak.
skacz.
to czekaj. O Jezus Maria, tu jest z drugiej strony dziura.
O, trzymam, trzymam. Tutaj jeszcze mysia na dusia.
Jezu, widzowie, przeszkadzacie! To się te pająki zrzucają tutaj.
Dobra, na 3, 4, 3,
Ta.
Czekaj.
4. Nie!
O.
Haczą dupami o siebie.
Kurczę.
Jeszcze raz.
Jest tu drabina?
A jak po tej drabince?
No, pajęczyną po prostu trzeba pewnie.
Czekaj, bo ja nic dupę swoją tylko widzę.
Ciężko będzie. A bo tutaj na krzaka można zrobić.
Dasz radę, czy
Na drzewo, o.
Czekaj, przeciągnę się.
przeskoczyć?
Tylko się coś zawiesiłam. Pipi, nie rozpraszaj mnie, dziewczyno.
Kliknij w drzewo pajęczyną.
Poczekaj, poczekaj.
Czekaj, ja densuję. Co ja robię?
Bo mi się pająk buguje.
A to nic, bo ja się ciągnę.
Ej, czy tobie też skacze?
Nie.
Dawaj, wciągaj się, no, no.
O, wciągnęłam się, dobra.
Dobra, o!
O, jest.
No, no, właśnie, właśnie, właśnie.
Dobra.
Widzisz taki, no, ekstra plan, ekstra plan.
Dobra, dobra.
Okej.
Patrz, ja walę w drzewo, ja walę w drzewo i oboje możemy trzymać spację wtedy.
Okej.
Dobra.
Leć go, trzymaj spację.
Ła!
Tak, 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 tak,
<laughs>
Za
tak, tak.
Trzymaj spację. Dobra, o, dobra.
blisko. Dobra, jestem.
O, dobra.
Idę.
Tutaj normalnie chyba nie. O!
Okej. I do tej drabinki już doszliśmy z powrotem.
Okej.
Dobra, i znowu drzewo jakieś.
Masz drzewo?
Dobra, mam drzewo, dobra, ekstra.
Dobra.
Mamy 100 metrów odznakę!
Idź pierwsza po tej drabince. Chyba tu trzeba strzelić i się
100 metrów!
Jest!
podciągnąć, wiesz?
A, tak, tak, masz rację.
Bałwan, witam cię!
Czy tu jest checkpoint?
Dobra.
Mam nadzieję, że tak.
No mam nadzieję, że też tu jest checkpoint.
Nie, ej. Czekaj, bo nie mogę się podciągnąć.
Dobra.
No chyba jest, bo mamy 100 metrów na górze, widzisz?
O, jestem, jestem.
Tu jest musi checkpoint.
No.
Okej, i lecimy.
Dobra. Oficjalnie.
Boże, bardzo długie to jest.
No to ma pewnie, nie wiem, z milion metrów?
Z milion metrów.
Oj, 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 gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Czekaj, jestem, podciągam się.
Dobra, tu musimy strzelić pajęczyną, nie?
Patrz, co tam chodzi za wielkie bydle!
Gdzie?
Tam daleko.
Oh my god, tam jest
Jestem.
Ojej!
golem.
Boże, golemiada jakaś.
O kurcze.
O, bałwanek, zobacz!
A tu trzeba u góry, Adrian, patrz,
Ui.
O!
co trzeba tu robić.
Trzeba tak...
Ej, widzę was chyba, to jest chyba Agi Pupa.
Widzisz nas? O, ta no.
Olaf! Z krainy lodu tutaj jest.
Witam.
A czemu Olaf ma podbite oko?
Jak to przejść?
Gdzie?
No patrz, walę tutaj i
Ej.
No ma takie jedno podbite, dobra, nieważne.
lecę.
Nie wolno się śmiać z czyjegoś oka, Wera.
No i co dalej?
I ty też...
Ach.
Ja teraz walę w drzewo. Ty trzymaj, ty trzymaj.
No co jest?
No, ja trzymam,
Ty trzymam.
Podciągaj się.
trzymam. Nie puszczam.
Ja walę w drzewo, ja walę w drzewo. Dobra.
Idealny team nie istnieje.
Boże.
I teraz ty walisz też tutaj w drzewo gdzieś.
A, <laughs> jedziemy, jaka
O, dobra, no.
Żyjesz?
kolejka
Żyję.
Żyjemy?
górska. Dobra, ty się złap czegoś, no ja się O,
Puszczaj, puść, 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 no puść, puść, o.
A tu
Czekaj, a,
wow!
przeciągnąć się.
bo tutaj czekaj, musimy tak jak one zrobić, patrz.
Lecimy. No to już
Czekaj, my ich
Poczekajmy na nich,
skomplikowane bardziej.
dogonimy.
No.
poczekaj, zobaczmy na nich, co one robią.
To ja coś, mi się wydaje, że oni nie dadzą rady, tak obstawiam.
Zwalą się,
Mi się
Nie, poczekaj,
nie?
wydaje, że to...
Muffina, nie, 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 stój, stój, stój.
O, tak jak oni będą.
I patrz, teraz ty, ale o drugi.
My jesteśmy prosami już, nie?
I teraz poczekaj, poczekaj, ja się wezmę o drugi.
<laughs> Ja już...
Mam ochotę tam do nich Lecieć im popsuć.
I teraz ty.
Dobra, i teraz ja.
I jeszcze raz.
Ale Spider-Many to sobie.
Okej.
Spider-Man, tyryry, tyryry, tyryry.
To kto teraz pierwszy? Halo?
Czekaj, to ja pierwsza.
Ja zawsze chciałam być Spidermanem.
Ale wy tu kombinujecie?
Odłączam się i przyłączam.
Dosłownie
To teraz ja odłączam się, przyłączam.
Po każdym kabelku idą.
po każdym kafelku pojedynczo przelatują.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czekam.
Adrian do drzewa strzelił i
Dobra, jest, jestem.
Ja od drzewa to od razu. Dobra, witam, witam.
Jestem, jestem, jestem.
Dobra, idziemy.
Wow!
Jesteśmy tam. O, o.
Woo! Ej, to było ciężkie.
No.
O, o Jezu, czekaj.
No, trzymam, trzymam, dawaj.
Pingwiny z Madagaskaru,
Super.
O, tylko musisz
zobaczcie, tutaj są.
Jakie słodziaki!
chyba troszeczkę się cofnąć aż, bo ten, wiesz?
Kowalski.
Nie mogę wejść tutaj aż.
No dawaj, jestem bardzo blisko już
To co?
O, dobra.
krawędzi, o.
No.
No tak, bardzo krawędzi byłem blisko.
Gdzie jeszcze, gdzie idziemy? Do Golema?
Czekaj, czekaj.
Nie ślizgaj się.
A, bo
Do golema
Do Golema.
tu będzie śliski lód.
spróbujmy.
Dawajcie do Golema idziemy, nie?
Byliście przy golemie?
Tu będzie śliski lód. Nie byłem. To najdalej, gdzie byliśmy.
Idzie? Idzie mój
Okej.
A nie, muszę tutaj złapać się, no, czegoś
kuperek?
No, dawaj
czekaj.
A co on robi?
spację.
Czekaj, czy on będzie po prostu chodził w tą?
Powolutku, powolutku, powolutku,
Uważaj, bo ślisko, Aga.
Serio?
powolutku.
To jest śliski lód, no.
No, śliski jest.
On chyba nas będzie tutaj, wiesz, chciał pokonać.
Bardzo, bardzo powoli.
Czy ty możesz tu dać... Nie, ja nie mogę tutaj wystrzelić.
Poczekaj, musimy go ominąć i iść tam do Olafa.
I musimy uwalić.
Poczekaj, skaczę, skaczę, chodź tutaj do Olafa, bo on tu nie chodzi.
O kurczę. Dobra, bo Olafa zgniótł.
O, o.
Ja się ślizgam.
Czekaj, nie, nie ruszaj się.
Dobra.
Czekaj, niech on przejdzie.
Ja jestem git, ja jestem git.
No.
Tylko teraz nie skaczemy.
O.
Dobra, i jak teraz?
Właśnie idziemy do bałwanów
Nie, poczekaj.
Nie. I teraz do drugiego bałwana.
potem, no. Chyba lecę.
Musimy tu przeskoczyć. Jak on tu przejdzie, to
Dawaj.
Ale tu się nie da...
musimy na drugą stronę.
Aha, tu.
Da radę, da radę. Poczekaj.
Dobra.
Teraz, dawaj.
Ja się boję.
Kurczę, za mało.
Dawaj, dawaj, dawaj,
Daję.
Ja się boję.
ściągnij się, ciągnij.
Aga, nie!
Kopnął mnie!
Dobra.
<laughs> Nie w golema!
Mam nas,
Czekaj, nie!
Klikam revive'a też.
poczekaj, poczekaj.
Dobra, nie, no tak mało
O, kurczę, no
O nie!
zabrakło.
trudno. Poczekamy jeszcze na nich.
O.
Czy oni dadzą radę?
O nie, ja już nie gram, jesteśmy przy kruku. Przy kruku!
Znowu przy dzbanie ptaków.
50 metrów nas wywaliło, co za bezsens.
Co ty gadasz? O nie.
Koniecznie, widzowie, zostawcie dla nas kciuka do góry, a zwłaszcza dla Werki, która znosiła moją grę. Ja wam bardzo dziękuję.
Ale ile krzyków z tego było.
Ta gra jest taka ciężka, że ja nie wiem, widzowie, jeżeli w nią graliście i udało wam się przejść do końca, to napiszcie, bo to jest wielki szacun, nie?
Szaleni jesteście.
Turbo szacun.
No.
Zostawiamy kciuka do góry dla Bandy Banan i dla Pipi, która nagle zagościła na naszym odcinku. A my, słodziaki, widzimy się na tym odcinku.
Jej!
Buziaki, pa!
Pa, pa!
Pa!